Cześć, witajcie, z tej strony Avi, a dzisiaj nagrywamy Transformice i ten odcinek będzie stricte skupiony na evencie Lua, który właśnie jest aktualnie Transformice. Jest on właśnie, już widać, mam trochę tu punktów, 10 króliczków, jest powiązany z Wielkanocą, tak? Jest to event Lua chyba pierwszy od naprawdę nie wiem jak dawna, który mi się naprawdę podoba, tak? Więc postanowiłem z niego zrobić odcinek, oczywiście jak nie wiecie, bo były takie różne pytania, to wam od razu wytłumaczę, jak to działa. Więc to działa tak, że na evencie Lua trzeba kliknąć NPC, tak, który jest chyba zawsze nad nami i on się wyteleportuje na mapę z jajkami, tak? I tam są właśnie jajka porzucane lub koszyczki z jajkami, no po prostu trzeba na to klikać spacją. W tym więcej osób, tym szybciej się będzie wydobywać i one są zaliczone tutaj jako 30, tak? Ale one nie są takie istotne, ponieważ najbardziej istotnymi są króliczki, które trzeba łapać. Za rozbicie jakiegoś jajka, czy zebranie, jak zwał, tak zwał, może się pojawić nad nim królik. I ważne jest to, żeby być bardziej w króliku niż pod nim, bo trzeba dosłownie w niego wejść i kliknąć spację, żeby go złapać. Ponieważ złapanie 45, jak dobrze, tak, dobrze pamiętam, 45 takich króliczków zdobędzie się odznakę na level, a za zdobycie 100 królików będzie odznaka na profil. I teraz wam to pokażę gdzieś na ekranie, jak to mniej więcej wygląda, taka odznaka. I no bardzo super sprawa. No i tyle, w sumie cały event. <laughs> Gdzieś tam jeszcze na tej głównej mapie, nazwijmy to mapą lobby, na lewo gdzieś jeszcze jest jakiś NPC, który nam sprzedaje skrzynie eventowe, no jakieś tam inne itemki, ale to raczej takie nieistotne, tak? Dobra, więc pójdę sobie na racing, ponieważ na racingu, z tego co mi wiadomo, będzie za niedługo właśnie event Lua, bo jest taka strona, nie wiem, może niektórzy z was wiedzą, która przewiduje, kiedy po kolei na jakiej mapie będzie za niedługo event Lua. Nie wiem, czy to będzie dobre, jak ja będę takie strony rozsyłał. Ja wam nie podam informacji, jaka to jest strona, ale możecie sobie, myślę, znaleźć na pewno w internecie, tak? Okej, no to my sobie tu poczekamy. Nie! <laughs> Dobra. Okej, ale póki jeszcze się odcinek dobrze nie zaczął, to chciałbym was zaprosić na mój drugi kanał, na którym nagrywam inne gierki, również jak i na kanał Pauliny oraz na nasz serwer Discord, który, i to wszystko jest oczywiście w opisie, na którym jest miła atmosfera, no dużo co się dzieje na nim, tak? Czasem są konkursy, jeszcze czasem trochę rzadziej, ale są. No i giveaway na serek, tak? Serdecznie zapraszamy jeszcze na zostawienie łapki w górę oraz subskrypcję, tak? Jeżeli chcecie być na bieżąco z kanałem. Dobra, więc widzimy się w takim razie na jakimś evencie Lua. Cięcie, tak? Okej, jest tutaj już widać wyraźnie, Ten event Lua. Trochę przylagowałem, nie powiem. O nie, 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 nie. Te bomby to jest największy właśnie, chcę wam powiedzieć, syf. Jest króliczek. Słuchajcie, i teraz trzeba... O właśnie, w nim to kliknąć. Bo te bomby zawsze przeszkadzają i są tak irytujące, chyba każdy uważa, że na tym evencie najgorsze są te bomby. O, połowa tam leciała gdzieś na bok. One cię zabiją i... No i koniec tego eventu. <laughs> I zaczekaj, nie dalej, zaczekaj. Aż będzie następny. Nie jestem pewny, ile razy może być króliczek, aczkolwiek najczęściej się trafia raz na mapę, z tego co zauważyłem. Chociaż raz miałem chyba z 3, więc... To jest jakieś takie totalne RNG niestety. O kurde. To, że się nic nie odzywam, ale staram się tak bardzo w sumie skupić na tym evencie. Jeszcze nie ma co się nad czym skupić, bo to same klikanie spacji. Nie jest jakoś najbardziej interesujący ten event. O, 5 piłek dostałem. Ale szczerze, dobrze, że nie jest taki skomplikowany jak po niektóre, więc o tyle dobrze, tak? Okej, zyskałem jednego króliczka. A, jednego, jeszcze... No jeszcze trochę. <laughs> Okej, widzimy się w tym evencie. Okej, jesteśmy. Jest kolejny event Lua. Jak najszybciej oczywiście trzeba tutaj wejść. Dużo jest map niestety i niektóre te mapy są naprawdę nie fajne. Na przykład jak ta, tutaj jest po prostu grawitacja zmieniona. O, no, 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 no. Bardzo nieprzyjemny sposób, naprawdę. Niestety. Aby ten króliczek się trafił od razu przy mnie, nie? Bo wiadomo, ten króliczek się może tam trafić, że się zrespi gdzieś tam na drugim końcu mapy. Nie zawsze się oczywiście zdarza to, że w ogóle się... Uda mi się go złapać, tak? Niestety. Matko, trzeba naprawdę bardzo uważać na to, żeby nie umrzeć. To trochę uciążliwe, bo jak można zobaczyć, mam 42 jajka już generalnie zgarnione, a króliczków mam 11, tak? Więc to jest naprawdę no słabo. Słaby wynik bym powiedział. Bardzo. Jest króliczek u góry, dobra. Czyli jednak się gdzieś tam zrespił, ale ja to żebym pominął, nie? Więc uwaga. I mam cię. O właśnie. No na szczęście udało mi się go jednak znaleźć. Dobra. Widzimy się na kolejnym już evencie, tak? Trzecim już. Okej, jesteśmy już na następnej mapie. Znowu trochę po czasie, żebym <laughs> włączył nagrywanie, ale jest wszystko w porządku jak najbardziej. Jestem na polskim rumie. O, od razu królik! Ale chyba go zebrałem.
Jakie miałem przedtem? Zebrałem go, dobra. Jezus, bym się zdenerwował, nie powiem. Byłbym bardzo zły. No niestety, damy już koniec, <laughs> jak chodzi o tę mapę. Więc następna. Dobra, jesteśmy jak najszybciej na mapę z jajkami. O kurde, laguje, nie wiadomo czemu. Dobra, lecimy. Ale było od razu króliczek, wiadomo, bo w tym evencie oczywiście chodzi o to, żeby króliczki łapać, a nie jajka. Nie wiem w ogóle po co. Te jajka pokazuję, ile się ich nabiło, ponieważ o niczym nie świadczą, nie? Nie wiem, w sumie ciekawe. Tak trochę niedopełniony ten event, no ale cóż. Dalej uważam, że jest nawet spoko, ponieważ wszystkie inne Lua eventy były dosyć zbyt komplikowane, za dużo poziomowe oraz były za bardzo po prostu takie po prostu fabularne może? Nie wiem, nie podoba mi się, jak Transformice jest jakaś fabuła, bo to takie nie bardzo z tą grą mi się kojarzy, no po prostu, no wybaczcie. Tak po prostu mam już tą grą, że mi takie rzeczy nie pasują. A to jest fajny event. Tak samo był fajny event rok temu, był taki, że się leciało do góry jakby balonikiem, to był na nowy chiński rok oraz był jeszcze kiedyś taki... O, crap. No i dupa. Na walentynki, że ktoś był tam... Kuźwa, akurat to jajucho musiało mieć królika, nie? Jak zajebiście. A, zresztą nie, już zapomniałem. No, następny. Dobra, jesteśmy. Jajka. Jak najszybciej. Myk, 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 myk. Jest od razu króliki, mam cię. I super. Oby się trafiło mega rzadko. Mega rzadka sytuacja, że będzie tych królików jak najwięcej w tej rundzie, tak? Zresztą jak na każdej bym tak chciał, żeby było. Okej, idę zobaczyć, czy tam się nie trafi jakiś królik u nich. Dalej mapy nie ma, więc chyba nie. A na dole nie ma co chyba sprawdzać, jak mi się wydaje. A te króliki u góry tylko by te bomby zrzucały, nie? Irytująca rzecz, bardzo irytująca. Kurczę. Ajajaj, no nic. A jest tylko 40 sekund, dobra. Lecę może tam do nich pomóc, bo ewidentnie w dwóch nie za bardzo zdążymy. Moja spacja strasznie skrzypi, przepraszam, jeżeli to słyszycie, ale mam nadzieję, że nie będzie jakiś mega gigantyczny problem. Ja wręcz mam nadzieję, że żaden to nie będzie. O, to jajko coś takie... What the fuck, co się stało z tą bombą? Ja nie wiem, jakim cudem ja to, że to, bo <laughs> ona mnie ominęła, ale czuję się z tym naprawdę... O. Co? O, witaj mapo. O. Ciekawe w ogóle, nie? Next. Dobra, jesteśmy jak najszybciej. No generalnie nagrywam to już drugiego dnia. A już drugi dzień zdobywania pięknych króliczków z eventu Lua.
Dużo osób jest. 40. Nie wiem, jak było przedtem. Ale chyba podobnie. Więc dobrze, że nic się nie zmienia. To jest godzina 18. <laughs> Do następnego dnia, więc trochę późno to zaczynam, nie? Ale okej, o, trochę daleko miałem mikrofon. Wybaczcie, jeżeli to tak bardzo było wyczuwalne. Dobra, króliczka mamy. Tak, czyli to, po co właśnie tutaj byliśmy. Okej, jeżeli teraz to oglądacie, nie wiem, czy to mówiłem, bo już naprawdę nie pamiętam, ale zapraszam was na mój drugi kanał, gdzie nagrywam inne gry, w tym The Binding of Isaac, również jak i Terrarię. Bardzo super seria, bardzo mi się przyjemnie gra i myślę, że wam też będzie się przyjemnie oglądać. Tam będzie za niedługo w ogóle The Big Adventure, Sackboy The Big Adventure, za niedługo będzie seria z tego, super się jaram. Zapraszam was również na kanał Pauliny, gdzie robi paczki dla widzów. Nagrywa tam oczywiście Simsy i Minecrafta. Serdecznie zapraszamy. O kurczę. Oraz na nasz serwer. Nie, proszę, no bo królik! Zapraszamy was również na serwer Discord, na którym jest przyjemna atmosfera, nie? Tak jak na tym evencie Lua. No, więc... Next! Dobra, jesteśmy. Wow, prawie 60 osób chyba przebiło poprzedni ten. Popijam sobie właśnie kurde bele, nie! No, no to sobie pograłem, słuchajcie. Next. A czy w ogóle to jest cringe'owe, że tak mówię next chyba, nie? No, więc next. Okej, jesteśmy. Let's go dalej z tymi pieprzonymi jajcami, nie? Jeszcze kilka razy, może z 3 razy czy 4. Nagram tą mapę i będzie koniec odcinka, więc dajcie znać koniecznie pod <laughs> komentarzami tego odcinka, co uważacie o evencie. Jestem ciekawy, co wy uważacie, jakie macie zdanie o tym i czy wam się event podoba. Uuu, co ja tu widzę, króliczka. O, jasny gwint, to teraz do niego skoczyć. Nie ma tu królika nade mną? Nie ma. Dobrze, królik jest mój. I my króliczka. Za nogi. To mnie tak przyspieszyło. Wow, to było dziwne. Okej. Trochę tu podlecę, bo chcę się rozglądać, czy nie ma nigdzie królików. Ale chyba jeszcze nigdzie nie zostały znalezione, więc spoko, nie ma co się martwić, że jakiś przegapię. Szybko, mam 20 sekund. Brak królika. Dobra, pójdę też się rozglądać, czy czasem ktoś z tych innych grupek nie znaleźli królika. Nikt nie znalazł, trochę szkoda. 15 sekund. Tak, taki pasożyt bardziej korzystam w sumie. O nie, nie zdążę tam nawet dobiec i zobaczyć. No i szkoda.
A, zbugowało się. O, ciekawe. Dobra, next, tak? To się może laguje jeszcze. Okej, mamy kolejną mapę. Jajca, gdzie są jajca? Na prawo są, dobra. Jak najszybciej. Bo jak najwięcej tych jajec oczywiście mieć. A, powinien słuchać moją spację, nie wiem, czy to jest irytujące, przepraszam. Jeżeli może być. Dobra, mam 69 jajek. Z czego zajączków mam 16. To chyba raczej nie jest profit. Kurw. No, przepraszam, że tak w ogóle mówię na filmiku, ale uwierzcie, to trochę się jednak czeka na to. Czemu ja jeszcze nie umieram? Nie, nie będę się złamał, nie będę patrzył na to. Next, po prostu, następna mapa. Nie obchodzi mnie to, gdzie jest królik, nie obchodzi mnie to już. Dobra, następna mapa i od razu jajca. Okej, gdzie jest jajko? Widzę na prawo jedno jajko i chyba wszyscy się na nie fokusują. Gdzie są wszyscy? Nie, to jajko coś długo, długo się rozbija, że tak powiem. Zbiera. Tutaj brak króliczka. Może być na dole tutaj. Nope. O, uwaga, bomba! O! Byłbym zły, jakby trzeci raz pod rząd zabiłaby mnie zasrana bomba. Jest! Mam cię! Nie mogę się zebrać? Zebrałem. <laughs> A pierwszą tą klawiaturę już chyba sobie będę musiał nową kupić. Chociaż i tak muszę, bo mi skrzypi. Mnie to strasznie wkurza. O. No, czy coś straciłem? Nie straciłem nic. Dobra, nic się nie dzieje. Następna mapa. Dobra, jesteśmy. Kolejna mapa, już chyba przedostatnia, bo ja już nie mam po prostu nerwów na to, pomimo że nagrywam to już drugi dzień. Ale również po prostu to dosyć długo, jak miał to <laughs> robić. Tak faktycznie, do tych 45. To trochę by mi to zajęło, nie? O, tutaj miał być królik, tak? Tutaj miał być królik. No to widzimy się na ostatniej mapie. Aż mi gardło zacięło. I oto jesteśmy na ostatniej mapie, jaką dzisiaj dla was nagram. Miejmy nadzieję, że będzie szczęśliwa, że znajdę 8 królików, a może 100, <laughs> żeby mieć na odznakę. No i ja się będę z wami już powoli żegnał, tak? Ale to już może na plemieniu zrobię. No, królik! Mam cię. Mamy, dobra. Wiesz co, już jestem zadowolony z jednego króliczka. Mi to już naprawdę wystarcza. <laughs> Ja mogę tak kończyć. Ja jestem spełniony na tą mapę, więc dziękuję, że ta ostatnia mapa chociaż mogła być no, oddająca, tak? Że tak się wyrażę. Kurczę, wszyscy lecą na dół. Oni już na pamięć znają te wszystkie mapy. Tak się pocą. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Nie chcę nikogo urazić.
No ciekawe, jaka jest szansa, że wleci kolejny królik. Ciekawi mnie to, bardzo zastanawia. No bo dosyć rzadko lecą, a to nie jest tak, że tylko jeden może być na mapę. Bo nieraz się zdarzyło, żeby nawet po 3, to już w ogóle wow, to już jest niesamowite szczęście, jak już będzie więcej niż jeden. Okej. Czy tam dolecę w ogóle? To. Dało się? Chyba króliczków tam, no weź tu, na lewej, prawej stronie nie ma nigdzie. Nie ma, 3 sekundy. No dobra, no to ja w takim razie idę na plemię. No ja trochę falstarta zrobiła. Dobra, więc ja się z wami będę żegnał. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, co uważacie o tym evencie Lua w komentarzach. Zachęcam was do zostawienia jakiejś oceny oraz komentarza. Właśnie tego. <laughs> Subskrypcji również i widzimy się w następnych odcinkach. Więc cześć, cześć! Zapraszam was jeszcze raz oczywiście na mój drugi kanał, gdzie nagrywam inne gierki oraz na kanał Pauliny, jak i na nasz serwer Discord. No to cześć!